Witam Was wszystkich bardzo ciepło i serdecznie na kolejnym odcinku z gry Margonem. Ja jestem Scoolin, a dzisiaj przychodzę Wam z pomocą. Mamy 2024 rok. Wiadomo, przychodzą jedne osoby po przerwie, pojawiają się też i nowi gracze zawsze gdzieś tam. No i grając na Gordionie zauważyłem wcale nie taki mały problem. Mianowicie dużo osób ma problem podczas bicia kolosów. Dzisiaj w tym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak takie kolosy powinno się bić, a więc na wszystkie 6 profesji będę Wam rozkładał poszczególne zestawy umiejętności i tam co nieco jeszcze Wam doradzę, jakimi żywiołami bić, jaki układ sił powinien być mniej więcej w grupie, co tam powinno, jakie profesje i tak dalej. No i mam nadzieję, że czymś to zaowocuje, że oczywiście będę Wam w stanie pomóc, ponieważ do tego właśnie dążę, żeby Wam tutaj co nieco doradzić. Oczywiście chciałbym też tutaj dodać, że wiadomo, zawsze znajdą się ode mnie lepsi gracze, osoby bardziej doświadczone, które więcej klikają, które jeden punkcik by dodały tu, drugi punkcik gdzieś tam. Także jeśli oczywiście macie tam jakieś swoje drobne poprawki albo coś, to rzecz jasna możecie napisać o tym w komentarzu. Także zachęcam oczywiście do komentowania. No i tyle, działamy mordki. Zaczniemy sobie oczywiście od układu sił, jaki powinien być na kolosach. Moja pierwsza postać, którą dzisiaj Wam pokażę, jest to mag, poziom 40. Głównie tutaj chodzi o bicie Mamlambo. Oczywiście tutaj na tym kolosie, na świecie publicznym, nie licząc oczywiście Berufsa czy tam światów prywatnych, tu raczej nie ma za bardzo co kombinować, bo to jest raczej kolos, że jeśli macie 10 osób w grupie, to po prostu się organizujecie, grupujecie, wchodzicie do środka i walka jest przeważnie szybka. No ale dobra, mniejsza z tym. <clears throat> Zaczniemy sobie od 40 poziomu od maga. Układ sił, jaki powinien w ogóle być w grupach. Tutaj Wam kilka takich wariantów przedstawiłem. Mianowicie pierwszy wariant no to jest 2 razy tropiciel, wiadomo, dwie aury, mocne aury, 3 razy mag, wiadomo, potężne leki w walce, które się przydają. Paladyn również zawsze, zawsze może wyzwać, zawsze może dać falę leczenia, czyli też leczenie grupowe. Łowca, wiadomo, piętno, oczyszczenie, trucizna, która osłabia obrażenia. No i wiadomo, 3 razy wojownik, z tym, że najlepiej jest mieć wojownika z najmniejszym poziomem, podkreślę, z najmniejszym na tanku, na tarce. No i wiadomo, dwóch pozostałych, broń dwuręczna. To Wam potem wszystko powiem, co i jak, jakie umiejętności powinno się <clears throat> zrobić, powinniście zrobić, no i potem jak to ewentualnie klikać, no nie? Potem kolejny układ sił, no to tu już jest troszkę taki, wiecie, jest oczywiście kilka wariantów. Podstawa to jest mieć albo jednego pala, albo jednego tropa. No i wiadomo, dwóch magów najlepiej jest też mieć, <clears throat> bo magowie jednak robią ogromną robotę, wiecie.
I to chodzi tylko i wyłącznie o te leczenia członków drużyny. No to tak, kolejny wariant, no to tam dwa razy łowca, dwa piętna, w razie czego oczyszczenie, jakby któryś coś tam dawał, jakieś piętno zaległe czy coś. Trucizna, no i tancerz wiadomo, też jakaś tam trucizna, też jakieś tam zawsze obrażenia od siebie doda ewentualnie, no i wojki podstawa też muszą być, z czego jeden na tanku. No i jeszcze tutaj taki jeden wariancik Wam zaprezentowałem, wiadomo, dwa razy pal, dwie aury, to akurat ciutkę słabsze, dlatego zawsze jest mieć fajnie chociaż tego jednego tropa w grupie, bo jednak aura 20% to tak jakbyście mieli dwóch palków i oni by dali dwie aury, co w sumie łącznie wychodzi 20%, a tak dzięki jednemu tropicielowi możecie mieć tych procent już 20, no nie? Dwa razy mag, wiadomo, dwóch magów musi być, to jest podstawa. Dwa razy łowca, albo jeden łowca też może być z piętnem, z trucizną, wiadomo. Wojki to jest podstawa, bo obrażenia, wiadomo, muszą robić, no i dodatkowo mają dużo pancerza, więc są idealni na tankowanie. <clears throat> No i dobra, warianty się prezentują tak jak mówię. Zaczniemy sobie oczywiście, nie będę tutaj, wiecie, rozkładał raczej Wam zestawów pod tytanów, aczkolwiek tam wiadomo są delikatne różnice w punktach tylko, ponieważ uważam, iż na tytanach no to raczej biją po prostu dwa tam klany dominujące, między sobą walczą, więc to raczej są osoby, które po prostu potrafią grać, a ja tutaj robię stricte poradnik dla osób, które, tak jak mówiłem wcześniej, albo zaczynają grę, albo po prostu wracają po przerwie. Dlatego wariant Mamlambo, umiejętności jakie powinniście mieć, wyglądają następująco. Bronie przede wszystkim. Na magu <clears throat> polecam Wam mieszankę broń od błyskawic, różdżka, no i broń pomocnicza od zimna. No i umiejętności jakie macie, to jest oczywiście pod walkę turową, czyli tak, no tutaj wiadomo, nie ma za bardzo co tłumaczyć, mana i tak dalej, od nowa co turę. Lodowy pocisk, tego nie klikacie jak coś, to klikacie tylko wtedy, kiedy jest ładowany spec. A tak to bijecie prawymi atakami, oszczędzacie sobie manę. Życie, no to jest 40 poziom, troszkę tam punkcików dodałem, żeby nie było, że tam nic wam nie dodaję. Wiadomo, tam z EQ też jakieś życie możecie sobie ogarnąć i tak dalej, ale tutaj bardziej się ma co martwić, po prostu pierwsza linia, czyli pal, woj bądź tancek. Potem jest tak, tutaj nic nie dawałem. Ten jeden punkt kryta, no tam powiedzmy może czasem gdzieś jakiegoś krytyka usadzicie, coś tam może wam wejdzie, więc tak dołożyłem. No i wiadomo, podstawa to musicie mieć. To jest oczywiście leczenie wszystkich członków w grupie, całej grupy, dałem tutaj 16%. Potem jest pojedyncze leczenie w jednego członka grupy, przeważnie właśnie w tanka, który najmocniej obrywa. No i chwila skupienia. No i jak bijecie kolosa, <clears throat> Nie wiem, czy Wam tutaj zaprezentuję. Być może tutaj jakiś wrzucę wycinek tam z moich transmisji na żywo czy coś. Natomiast po prostu atakujecie prawy, prawy, prawy. Jeśli wiadomo, będzie jakiś spec załadowany, wy tego nie przerwiecie, dajecie wtedy zdrowa atmosfera, leczycie sobie całą drużynę. Jeśli na przykład tam z pierwszej linii ktoś mocno oberwał, dajecie wtedy leczenie ran. No i tyle, i tyle. I tak naprawdę możecie tutaj wrzucić sobie już gdzieś tam chwilę skupienia, żeby ewentualnie dać kolejną zdrową atmosferę, jeśli by powiedzmy ktoś tam zapomniał o aurze czy o szadzi i na przykład kolos by się za bardzo rozpędził, no nie? To wtedy znowu klikacie kolejną zdrową atmosferę, no i sobie bijecie prawym, no i kolos ładuje jakiegoś speca, no to wtedy dajecie lodowy pocisk. Tylko że no ja tutaj, wiecie, jestem na świecie testowym, na świecie eksperymental, dlatego nie mam tu tego założonego, ale to chodzi głównie o to, o, lodowy pocisk. Jest ładowany jakiś tam spec, coś tam, ilość procentowa, wiecie o co chodzi. I dajecie lodowy pocisk i to tyle. I albo zamrozicie, albo nie, to zależy. <clears throat> Tak sobie bijecie tylko i wyłącznie prawymi, oczywiście wykorzystując magię błyskawic, z której czasem potrafią być naprawdę mocne obrażenia. Dobra, 40 poziom jest. Teraz malutki tutaj wycinek zrobię i troszkę punktów pododaję. I zrobię następną postać, to znaczy następny poziom, to będzie tak około 70 poziomu być może. Coś w ten deseń, wiecie? Głównie pod tego Regulusa, no nie? Regulus 60 poziom może zrobię. Za chwilkę się widzimy w każdym bądź razie. Dobra, moi kochani, wybrałem 60 poziom. Zestaw umiejętności, jaki widzicie, prezentuje się następująco. Bronie, którymi będziecie bić Regulusa, bo to jest zestaw stricte pod Regulusa, to jest podwójne zimno. Dlaczego tak wybrałem? Ponieważ Regulus nie ma żadnych odporności na zimno. Jak bijecie go? Ponieważ jest to troszkę mocniejszy kolos niż Mamlambo, no to tutaj trzeba się już troszkę inaczej wykazać. Mianowicie, wiadomo, prawymi atakami na samym starcie walki rzucacie szać. No i wiadomo, jeśli są potrzebne tam leczenia w grupie, to znaczy się uleczyć po prostu całą grupę, no to wtedy dajecie zdrową atmosferę. Jak wiadomo, trzeba tam jakąś jedną osobę podleczyć, która ma problem, przeważnie to jest jakiś tanker z pierwszej linii, no to wtedy dajecie leka pojedynczego. Teraz tak, czekajcie, ja tu jeszcze podbiję parę poziomów, żeby tutaj co nieco Wam jeszcze więcej pokazać. Robimy tak.
Damy sobie gdzieś tak z 5 M-ków, o, akurat 65 poziom. Po wbiciu 65 poziomu oczywiście możecie tutaj maksować sobie tym razem już leczenie ran, wiecie? Ktoś mi tam może zarzucić, że dobra, damy może tutaj 2 punkciki w to i 5 punkcików w to. Ktoś może mi tam niby zarzucić, że czemu nie daję w SA, w krytyka, w jakąś pasywkę, tylko i wyłącznie przez to, że jestem magiem i wy również będąc magami, tak naprawdę jesteście tylko i wyłącznie buffami, także wy nie robicie obrażeń, chyba że tak jak powiedziałem, macie podwójne zimno, kolos nie ma odporności, no to wtedy coś tam czasem tym prawym przyciskiem możecie go zaatakować, coś mu tam zadaj tych obrażeń. <clears throat> Natomiast jesteście buffem, więc was interesują tylko szadzie, regularne szadzie, czyli co 8 tur, żeby je rzucać. No i do tego leczyć waszych członków grupy. To wszystko. Dobra, widzimy się z powrotem. Teraz wybrałem poziom 75, czyli gdzieś tam poziom kończący powolutku Reguluska, bo Reguluska możecie bić do poziomu 76. No i przy okazji też na evencie wakacyjnym pamiętajcie jedną rzecz, że profesja tutaj, która jest, to jest kolos 80. Jest to chyba wojownik, jak dobrze pamiętam, albo paladyn, z tym, że to jest, on ma taką umiejętność, to znaczy umiejętność, no w sumie chyba tak to można powiedzieć, no. W każdym bądź razie, jeśli ktoś z waszej grupy zada cios krytyczny, to wtedy ten kolos podchodzi. I problem jest taki, że jeśli bijecie tego kolosa 80 wakacyjnego, to najlepiej, żeby najmniejszy poziom w grupie, w takim wypadku, jeśli wy macie 75, jesteście magiem, żeby to był wojownik, również z 75 poziomem i żeby on miał tarczę i broń półtoraręczną. Bo jeśli po kontrataku podejdzie do was taki kolos wakacyjny w tym wypadku, no to wtedy atakuje was, a nie jego. Wiadomo, dlatego tutaj kolejność, ten kto atakuje, ma znaczenie. Ten kto atakuje kolosa, tego kolos bije. I oczywiście ta osoba musi mieć najmniejszy poziom. Także 75 to jest mniej więcej coś takiego. Tutaj parę punkcików mi doszło w SA, troszkę dodałem tam w życie, troszkę dołożyłem w leczenie pojedyncze kogoś z grupy, trochę dodałem w tego, wiecie, w przywracanie many. No i dołożyłem jeszcze jeden punkcik w pasywkę. Czyli żeby troszkę obrażenia niby były większe, wiecie. Dobra, no to teraz tak, wariant Umibozu. Wiadomo, Umibozu to jest kolos, który jest magiem. A więc wbijacie sobie absorpcję tyle, ile się da.
Następnie tak, jeśli macie ciutkę mniejszy poziom, to możecie tam delikatnie jakieś punkciki na przykład podejmować, powiedzmy ze dwa punkciki w to, powiedzmy jeden punkcik w to i ewentualnie sobie to dobić na maksa. Umibozu jest magiem, także tutaj podstawą jest tank, który powinien być magiem. Umibozu bije od żywiołu. Zaraz Wam powiem jakiego. Chyba to było zimno, aczkolwiek zaraz się upewnię. Tak, Umibozu bije od zimna, a więc tutaj jesteście Wy na tanku, także najlepiej, jeśli najmniejszy poziom w grupie jest magiem, jeśli ma taki mniej więcej zestaw umiejętności, no i wiadomo, ma odporności na zimno. Skąd takie odporności wziąć? Mianowicie szukacie przedmiotów, mogą to być nawet przedmioty zwykłe, które mają po prostu dane odporności, tak? Tak, dokładnie, jest to targ poszukiwaczy przygód w mieście Eder. I tu jest taki NPC, który nazywa się Derminion. U niego znajdziecie bardzo ciekawe specyfiki, mianowicie przeróżne odporności na poszczególne żywioły. Także polecam każdemu magowi, który oczywiście jest na tanku, sobie coś takiego zakupić, no bo zawsze coś to dodaje, tak? Zestaw pod kolosa 80 prezentuje się następująco. Jedynie co Was interesuje standardowo na początku walki szać, którą oczywiście rzucacie co 8 tur. No i wiadomo, leczenie grupowe, jeśli trzeba uleczyć członków grupy oraz tanka, przeważnie palka albo wojka z pierwszej linii, leczeniem pojedynczym. I pamiętajcie, atakujecie prawymi przyciskami, tylko wtedy, kiedy jest ładowany spec, tylko wtedy klikacie lodowy pocisk, a tak to nic więcej Was nie interesuje. Jeśli nie macie many, więc polecam sobie oczywiście zrobić też EQ pod manę, żeby było jej jak najwięcej. Ewentualnie coś tam, żeby życia też może było więcej. Jeśli Wam jej brakuje, wtedy chwila skupienia, przywracacie całą praktycznie, może nie całą, ale większość tej many. No i to sama sytuacja, czyli prawe przyciski, spec ładowany, lodowy, leczycie członków grupy i tak naprawdę to wszystko. Pamiętajcie jeszcze, że na kolosie 80, ponieważ bardzo często po kontrze lubi sobie podejść, żeby najmniejszy poziom w grupie to był 75, w przypadku kiedy wy macie taki poziom oczywiście. No i jeśli ta osoba jest na tanku, czyli jest palem albo wojem i ma 75 poziom, tak jak wy, to żeby ta osoba atakowała tego koloska, ponieważ wtedy jeśli on podejdzie do was po kontrze, to wtedy atakuje tą osobę, a nie was. Także też polecam.
Zestaw pod Sopla prezentuje się następująco. Tym razem bijecie sobie różdżką od ognia oraz orbem od zimna. Oczywiście, wiadomo, nie na taki poziom, jak jest tutaj u mnie wybrany. Tylko chodzi mi po prostu o samą mieszankę żywiołów, wiecie? Ponieważ Sopel ma 0 odporności na ogień, to myślę, że różdżka od ognia będzie dla Was dobra. I oczywiście orb od zimna, jakby trzeba było jakiegoś tam speca przerwać, no to wtedy klikacie lodowy i macie jakąś tam minimalną szansę, że być może go zamrozicie. Także tak to się prezentuje i pamiętajcie, nie bijcie kulą ognia, to jest tylko i wyłącznie, żebyście mieli troszkę więcej ataku, efekt pasywny oczywiście. I nic poza tym. Zasada jest zawsze ta sama, prawy przycisk i tak dalej, i tak dalej. Tak, tym razem 134 poziom, tak około. I wariant pod hydrokorę, a przede wszystkim pod kolosa 120. Jeśli chodzi o kolosa 120, pamiętajcie o tym, że jest to profesja tropiciel, a więc jest bardzo silny. I tutaj najlepiej jest mieć najmniejszy poziom w grupie, tak mniej więcej od 115 do 120 i żeby to był najlepiej wojownik. I do tego fajnie jest też mieć jakiegoś paladyna, który ewentualnie będzie wyzywać, będzie mógł dać aurę pancerza. No i wiadomo, również leczenie grupowe. Umiejętności prezentują się następująco. Bijecie sobie, to już tak naprawdę jak chcecie. Ja wybrałem wariant ogień i zimno, natomiast możecie również bić tak naprawdę błyskawice zimno, podwójne zimno, jak Wam jest wygodniej. To są umiejętności. No i to w sumie tyle chyba. Kolos 160 oraz Ważka. Polecam Wam kupić taką tarczę w Tchuzal u NPC, który nazywa się Drowin. Taką tarczę ulepszacie sobie na plus 5. Wbijacie tutaj pancerz. Do zbroi staracie się również bić pancerz. I co do kolosa 160. Słyszałem, że są tam drobne z nim problemy. I wydaje mi się, że problem leży w tym, iż po prostu nie macie niszczenia absorpcji w broniach. Więc co ja polecam graczom, którzy mają problem z tym kolosem? Polecam kupić jakikolwiek mieczyk, czy tam po prostu broń, czy różdżkę, czy łuk unikatową, albo nawet zwykłą. Bić sobie tam niszczenie absorpcji. Do tego wiadomo, są też wojownicy, którzy niszczą pancerz, więc szybko zbić pancerz, wiadomo, z niszczarki, która jest w broni wbudowana, zniszczyć absorpcję. Mag będzie na tanku, także odporności na błyskawice, tarcza taka. Coś tam jeszcze z innych przedmiotów, ile da radę maksymalnie, jeśli nie dacie rady więcej, no to tyle, ile dacie rady, tyle po prostu musicie mieć.
Do tego dochodzi paladyn, który rzuca, najlepiej jest mieć dwóch palków, uważam, który rzuca aurę pancerza, więc macie dodatkowe odporności. I jeszcze fajnie jest, jak paladyn ma wyzywa i ewentualnie może wyzwać, bo z tego co słyszałem, to też ten kolos bije nie tylko błyskawicami, a bardzo często atakami fizycznymi. I teraz Wam chcę pokazać zestaw, który dla Was przygotowałem. Mianowicie tylko się przeloguję. Czekajcie chwilkę. <clears throat> Smacznej kawusi w ogóle, bratki. Zestaw, który dla Was przygotowałem, oczywiście z użyciem tej tarczy, prezentuje się następująco. I tutaj, kiedy Wy jesteście na tanku, polecam Wam od czasu do czasu, jak oczywiście rzucicie szać, jak macie tych dwóch palów i na przykład nie musicie dawać atmo, a da to na przykład paladyn za Was, zarzucać sobie taką umkę na Was. Jak widzicie, będziecie mieć więcej pancerza, będziecie mieć troszkę więcej bloku. Do tego Wam dochodzą odporności. Pokazałem Wam wcześniej w tym materiale, gdzie można dodatkowe odporności sobie dokupić za złoto w postaci miksturki błoga. No i w sumie chyba to tyle, jeśli chodzi o tego koloska. Odporności, błyskawice, broń od zimna. Zarzucacie sobie takie coś oczywiście po szadzi. No i jak przejmie czasem paladyn, najlepiej jak macie dwóch palków, paladyn też jakieś tam odporności na błyskawice jest w stanie sobie wykręcić. Do tego Wam dochodzą dwie aury pancerza, które zwiększają nie dosyć, że pancerz, to jeszcze oczywiście odporności. Zbijacie oczywiście absorpcję niszczarką, którą sobie losujecie do broni, także niszczenie absorpcji. No i myślę, że chyba powinno to w miarę pójść. Aha, no i co do tej niszczarki, tej absorpcji, pamiętajcie, że każdy z członków grupy powinien to mieć. Każdy. Łowca, pal, boj, tancerz, kogokolwiek tam macie w waszym składzie. Każdy, żeby tę absorpcję zbić jak najszybciej. Wiadomo, jeśli wbijecie sobie do różdżki, do orbu, chociaż w sumie do różdżki, no bo będziecie mieć tarczę, no to wy sami tej absorpcji zbyt dużo nie zbijecie. Natomiast jeśli wszyscy zbiją, powinno to pójść znacznie lepiej. Co do Vashkara, sytuacja jest ta sama. W pierwszym wariancie oczywiście, ale to już jest tak naprawdę wariant ostateczny, ponieważ Vashkar jest łowcą i raczej nieczęsto się zdarza, żeby mag tankował, więc przeważnie tankuje albo pal, albo woj. Natomiast jeśli zdarzy się sytuacja, że faktycznie musicie już wytankować jakimś cudem, sytuacja z umiejętnościami jest ta sama, czyli oczywiście broni zimno i ta tarcza, którą Wam pokazałem. No a jeśli normalnie już bijecie, macie oczywiście tanka ogarniętego i tak dalej, no to zestaw umiejętności prezentuje się już następująco. Wariant ogień, broń plus orb zimno, ponieważ na te żywioły on ma odporności najmniej. Na ogień ma 30, a na zimno ma 100.
No i sytuacja tak jak zawsze, czyli wiadomo, szać, prawy przycisk bijecie, trzeba kogoś uleczyć, lekacie, nie macie many, przywracacie sobie i nic poza tym, to wszystko. Teraz tak, moi kochani, jesteśmy obecnie na Lulku oraz na kolosie 200, więc wariant jest taki. Tarcza plus zimno. Tarcza oczywiście pod Lulka, ta z błyskawicami, którą Wam przed chwilką pokazałem, ta ulepszona. <clears throat> Natomiast zdarza się też często, że biją 190 poziomy i na przykład nie ma tanka i często jest tak, że ktoś musi wyzywać, a wtedy mag obrywa. W takiej sytuacji, jeśli się zdarzy, że Wy macie najmniejszy poziom w grupie i musicie oberwać tam parę hitów w walce, wtedy sobie zakładacie broń od zimna, plus staracie się zdobyć taką tarczę albo jakąkolwiek tarczę, najlepiej 160 plus, żeby miała najlepiej blok przebicia. Ta, którą Wam pokazuję, można ją zdobyć z takiego potworka, czyli z elitki, z tych mniejszych driad. Także jeszcze raz, broń zimno, pod Lulukawa zestaw umiejętności jest następujący, wtedy wytankujecie, rzecz jasna. Natomiast pod Koloska 200, tarcza, którą Wam pokazałem. Natomiast jeśli nie musicie tankować, jeśli jesteście odciążeni i macie kogoś na tanku na Lulukawa, tak samo jeśli macie kogoś na tanku na Kolosa 200, wtedy sobie robicie następujący zestaw, czyli broń ogień plus orb zimno, no i umiejętności dokładnie takie, jakie tutaj widzicie. Lecimy dalej, przyjaciele. Teraz jest wariant Arachin, bez zbędnego kombinowania, ogień plus zimno i umiejętności prezentują się następująco. Przechodzimy dalej. Tak, teraz jest wariant Reuzen plus Kolos 240. Kolos 240 jest paladynem, także zasada jest ta sama co wcześniej, na chyba 80. Tylko że on chyba był wojownikiem, już aż tak dokładnie nie pamiętam. Czyli zapewne po kontrataku do Was podejdzie. Tak więc najmniejszy poziom w grupie najlepiej, żeby to był paladyn albo wojownik, a nie Wy. Ewentualnie jeśli macie równy poziom, to żeby po prostu bił on, bo jeśli którykolwiek z graczy zaatakuje, to wtedy jest szansa, że będzie potem atakować Was, po kontrze oczywiście. Umiejętności prezentują się następująco.
No i zasada jest ta sama, czyli broń ogień plus orb zimno. No i tutaj jeszcze dobiłem lodowy pocisk na maksa. I generalnie lodowy pocisk możecie dobijać na maksa troszkę wcześniej, z tym, że nie atakujecie tym. Zrobiłem to tylko i wyłącznie po to, ponieważ ma ciutkę większą szansę na zamrożenie. Niby jest to tam około 5% czy tam 4%, zawsze coś. Także jeśli jest ładowany spec, to już możecie tak naprawdę od poziomu 200, gdzieś tam 190 powoli sobie maksować, uważam. Chyba że macie naprawdę bardzo dużo many, to jeszcze wcześniej możecie sobie maksować. Natomiast tutaj nic więcej Was nie interesuje, jesteście raczej bezpieczni, ponieważ jest to paladyn, więc bijecie tylko prawymi atakami, no i jak trzeba faktycznie już przerwać speca, próbujecie zamrozić. Brakuje Wam many, przywracacie, no i cała reszta jest ta sama. No i został nam tak naprawdę Drakolisz oraz kolos 280. Umiejętności prezentują się następująco. Jest tutaj zastosowany wariant broń zimno plus tarcza. I teraz chciałbym Wam pokazać dwie tarcze, takie najlepiej chyba dostępne. Najlepsze po prostu, bo lepszych nie znalazłem, chyba że Wy coś może znajdziecie, to możecie oczywiście napisać w komentarzu. Wariant numer 1 to jest tarcza za tytoń, która ma bardzo dużo odporności na ogień. Tytoń, jeśli nic się nie zmieniło, bo dawno w sumie na topce nie grałem, to powinien dalej gdzieś tam z tych machopteków wypadać. Koszt takiej tarczy to jest 100 tytoniu. Jest ona świetna, ponieważ po ulepszeniu, jak sobie wrzucicie pancerz, to ma dużo pancerza, odporności chyba będą może ciutkę większe. Ewentualnie jeśli chcecie, to zamiast pancerza możecie odporności wrzucić. Natomiast uważam, że pancerz Wam się bardziej przyda. Do tego leczenie turowe, blok przebicia, super sprawa. Natomiast jeśli nie chce Wam się lotać tytoniu, bądź jest on niedostępny albo zbyt drogi, jest jeszcze wariant B, mianowicie tarcza taka, która wypada z elitek na Macho. Wiadomo, to już jest heroik, także jest ona troszkę gorsza, ponieważ nie ma tego bloku przebicia, a chyba kolos 280 potrafi czasem przebić Was. Tak więc najlepsza opcja jest rzecz jasna taka. No i umiejętności Wam też pokazałem, także myślę, że chyba to będzie wszystko. Tak więc jest to pierwsza część, ponieważ ten materiał trwa już 25 minut ponad, więc renderowanie, przetworzenie tego wszystkiego i tak dalej troszkę czasu zajmie. Także postaram się oczywiście zrobić Wam jeszcze parę części, albo ze dwie, ze trzy, a może jak trzeba będzie to nawet i 5, w zależności ile czasu poświęcę na kolejne profesje. Także mam nadzieję, że w tym odcinku Wam pomogłem. Starałem się oczywiście najlepiej jak tylko mogłem, bazując na własnych doświadczeniach, obserwacjach, analizach.
Wiadomo, znajdzie się zawsze ktoś lepszy, który tam wykombinuje coś lepszego, wiadomo jak to jest. Także jeśli oczywiście takie osoby są, jeśli macie jakieś tam wasze spostrzeżenia, coś wam się nie podoba, oczywiście możecie napisać w komentarzu. No, a ode mnie to już w sumie chyba wszystko. Także, a i jeszcze broń zimno, pamiętajcie tutaj, zimno plus tarcza, jakby coś. Ode mnie to wszystko, moi kochani. Dziękuję za oglądanie. Myślę, że jak wbijemy 100 łapek skromne, to będzie kolejna część. Także tyle ode mnie, ja uciekam się zbierać do pracy i widzimy się już niedługo. Także siemanko i dziękuję za oglądanie.